Z Ewangelii według świętego Jana. Jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Co to znaczy chrzcić Duchem Świętym? Jezus ma ducha wspólnego z Ojcem i to jest duch miłości, to jest duch pocieszenia i to jest duch adwokat, który będzie nas bronił na sądzie ostatecznym. Jeśli więc pozwolimy, by Jezus nas ochrzcił tym duchem, to po pierwsze w tym chrzcie otrzymujemy synostwo Boże, otrzymujemy dziecięctwo Boże, a po drugie otrzymujemy obietnicę, że na sądzie ostatecznym będziemy mieli boskiego obrońcę, który, gdy zły duch wymieni nasze grzechy, wskaże na ukrzyżowanego i powie: tak, to prawda, ten człowiek jest grzesznikiem, ale Jezus Chrystus, Mesjasz, oddał za niego ostatnią kroplę swojej krwi. To znaczy być ochrzczonym w Duchu Świętym, odkryć namaszczenie, które sprawia, że nie tylko jesteśmy dziećmi Bożymi, ale także zostaniemy na wieczność włączeni w bliskość z Bogiem Ojcem. Do zobaczenia jutro.